Konie to piękne, szalone, a zarazem delikatne stworzenia, które od wieków były inspiracją dla muzyków, poetów i malarzy z całego świata. W tym odcinku zobaczycie końskie rekordy, które zostały wpisane do Księgi Rekordów Guinnessa. Cześć wszystkim, zaczynamy! Na początek rekord ustanowiony 23 sierpnia 2007 roku przez amerykańską klacz, która może pochwalić się tytułem konia z najdłuższym ogonem. Dokładna pielęgnacja grzywy wraz z ogonem zajmuje właścicielowi około 2 godzin, ale jak twierdzi, wcale mu to nie przeszkadza. Ile wzrostu ma najwyższy koń na świecie? Dokładnie 210,2 cm. Tym zaszczytnym rekordem może pochwalić się sympatyczny koń rasy belgijskiej o imieniu Big Jake. Jego przegroda ma ponad 6 na 6 metrów, podczas gdy inne konie wygodnie mieszczą się na stanowiskach o prawie połowę mniejszych. Pochwalić się może również mnóstwem odwiedzających go turystów z całego świata, chcących zobaczyć go na żywo. Tavi Griff urodziły się w 1982 roku w Wielkiej Brytanii. Swoje 31-letnie życie spędziły razem na zabawianiu odwiedzających w jednym z londyńskich zoo. Po roku 2000 zostały wpisane do Księgi Rekordów Guinnessa jako najstarsze konie bliźnięta. Old Billy to koń znany z długowieczności. Urodził się w 1760 roku w angielskiej wiosce i przez resztę swojego życia służył jako koń pociągowy. Koń jest absolutnym rekordzistą, bowiem dożył sędziwego wieku 62 lat. Jego czaszka znajduje się w muzeum w Manchesterze, a jego wypchany łeb ze sztucznym uzębieniem prezentowany jest obecnie w muzeum w Wielkiej Brytanii. Einstein, tak nazywa się niesamowity źrebak, który tuż po urodzeniu w roku 2010 miał zaledwie 35 cm wzrostu i ważył niecałe 3 kg. Dziś jego masa i wzrost niewiele się zmieniły, dlatego może pochwalić się tytułem najmniejszego konia na świecie. Konik bawi się na co dzień ze swoim przyjacielem, psem rasy Bernardyn. Właściciele nie pozwalają jedynie, żeby Einstein nie przebywał z większą ilością koni, ponieważ z uwagi na jego niewielkie rozmiary mógłby zostać zadeptany. Dzięki za oglądanie materiałów, widzimy się już niebawem. Pozdro!